Arkadiusz Błaszczyk, druga część magazynu sportowego w Radiu Dla Ciebie. Kłaniamy się z Tomaszem Sokołowskim, naszym stałym ekspertem i wielkim fanem skoków narciarskich. Tomku, mam nadzieję przynajmniej.
No chyba zbliża się ten okres, że nie tylko ja, ale większość tutaj Polaków, kibiców jest za tym właśnie, bo mamy, mamy z czego się cieszyć.
Tomku, dobrze się składa, że się interesujesz i że czekasz, bo e, już tylko godziny dzielą nas e, od inauguracji Pucharu Świata w skokach narciarskich. Dziś w Wiśle kwalifikacje, jutro konkurs drużynowy, w niedzielę indywidualny, e, a na skoczni imienia Adama Małysza podobno wszystko już dopięte na ostatni guzik. Sprawdzamy zatem, czy aby na pewno mamy już połączenie z naszym pierwszym gościem, prezes Polskiego Związku Narciarskiego, Apoloniusz Tajner.
Witamy.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu.
No to właśnie chcemy zapytać o źródła. Jak to jest z tymi przygotowaniami? Słyszymy, słyszymy na razie z mediów, że dawno tak skocznia w Wiśle na inauguracji nie była świetnie przygotowana.
Tak, to prawda. Zostało wyprodukowane dwa tysiące dwieście metrów sześciennych śniegu, żeby tą skocznię pokryć. Ta skocznia została już przygotowana do skakania. Pierwsze skoki odbyły się. To zrobili przedskoczkowie we wtorek, w środę. Natomiast w tej chwili, mimo wczorajszego deszczu, skocznia jest bardzo ładnie już utrzymana do, i przygotowana do zawodów. Mamy tą możliwość, że dwa ratraki cały czas tam pracują i poprzez to, że mogliśmy w tym roku, a w poprzednich latach tak nie było, mogliśmy te ratraki tam wpuścić. Ta skocznia jest w tej chwili równiutka jak stół, także jest lepiej przygotowana niż w poprzednich latach.
Panie prezesie, czy wiemy, jaką mamy teraz aurę w Polsce? Czy tutaj właśnie weekend właśnie skoków w Wiśle nie zostanie zaburzony w jakiś sposób?
No raczej nie, dlatego że dzisiaj pogoda już jest pewna, to znaczy nie ma wiatru, to jest ten element, który zawsze najbardziej przeszkadza. Jutro ma być również dobrze, ten, ten wiatr ma być bardzo nieznaczny, natomiast w niedzielę wiatr będzie nieco mocniejszy, ale za to południowy, więc z tyłu skoczni, który nie będzie tak mocno przeszkadzał. Tam od tej strony mamy siatki zabezpieczające przed nadmiernymi podmuchami wiatru. No i, i, i w związku z tym wydaje się, że nam się uda tą imprezę przeprowadzić bez przeszkód.
Panie prezesie, sport, oczywiście cały sport, również skoki narciarskie muszą sobie jakoś radzić w obliczu pandemii, w obliczu koronawirusa. Jak to wpłynie na, na organizację takich zawodów właśnie jak Puchar Świata w skokach narciarskich? Tak, jak to wygląda przy okazji pojedynczych zawodów? Na pewno trzeba się liczyć z pewnymi, pewnymi obostrzeniami.
No tak, myśmy tutaj starali się jak najmniej tych obostrzeń wprowadzić, ponieważ są, są krajowe przepisy, które już i tak dość restrykcyjnie podchodzą w tym okresie pandemii do, do tej sprawy. No, Także my tutaj nie żądaliśmy jakichś dodatkowych badań, ale jesteśmy przygotowani. Nasz doktor Stanisław Szymanik panuje nad wszystkim, jest też członkiem komisji PiS, więc w stałym kontakcie z PiS. I gdyby się coś działo, to jesteśmy przygotowani do tego, żeby takie badania wykonywać, izolować osoby ewentualnie zakażone i zabezpieczyć im tutaj taki, taki no, bezpieczny pobyt. Więc, więc tu, tutaj organizacyjnie nie mamy problemów.
To nie ma czegoś takiego jak właśnie, wracając do innej dyscypliny piłki nożnej, właśnie jak mamy mecze reprezentacji, czy mamy puchary, że dwa dni przed zawodami jest badanie, tak, żeby ewentualnie wykluczyć tych potencjalnych pozytywnych, którzy mają, są zakażeni. Czegoś takiego w skokach narciarskim nie ma, czy podobnie?
Tutaj, tutaj w Wiśle nie ma, natomiast już takie obostrzenia dodatkowe organizatorzy wprowadzili między innymi w Rovaniemi, czy już wiemy, że również w innych miejscach, gdzie będzie rozgrywany Puchar Świata. My tutaj nie widzieliśmy takiej potrzeby, a większość reprezentacji i tak takie zaświadczenia przywiozła, więc jednak tu bardzo, bardzo wszyscy dbają o swoich i, i, i to jest raczej takie, taka nasza ocena, że no każdy w własnym zespole musi być pewny, że wszystko jest w porządku.
Tak, tym bardziej, tym bardziej, że w, różni się to w, w stosunku na przykład do piłki. Zobaczmy na, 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 na rozkład, na, na terminarz tego Pucharu Świata. Mamy Mistrzostwa Świata w lotach w grudniu, potem jeszcze przed nami w, na początku przyszłego roku Mistrzostwa Świata.
Ale jeszcze, w, ale czy musimy...
I teraz wyobraź sobie tak, że, że, że zawodnik jakiś um, ma pozytywny wynik, czeka go dwutygodniowa kwarantanna i kompletnie traci szansę już na, na walkę, na walkę o medale. Stąd chyba w każdej ekipie wyjątkowe, panie prezesie, środki bezpieczeństwa, żeby o to zdrowie dbać.
Tak, ja to obserwuję nawet tutaj w hotelu Gołębiewskim, w którym jesteśmy. Też praktycznie ten hotel jest pusty, więc czujemy się tutaj bezpiecznie, ale wszyscy dbają właśnie o tą higienę. Środki przeciw, przeciw takie zakaźne, dezynfekcyjne są na każdym kroku. No i, i, i jest w porządku. Ja, natomiast perturbacje w sezonie na pewno będą. Może się zdarzyć, że zawodnicy, którzy mają wysokie pozycje w, w generalnej klasyfikacji, gdzieś tam z jakichś powodów, może właśnie tych, że zostali zakażeni, nie przyjadą, albo niektóre zawody już wiemy, że są odwołane. Więc będzie to bardzo taki szarpany sezon i tak naprawdę nie wiemy, co kogo czeka w, no, w którymś momencie i to ważnym momencie.
Tak, czyli, czyli całe to, cała ta sytuacja, całe to zamieszanie pewnie, pewnie wywróci yy, trochę gdzieś układ sił w, w czołówce. Nasłuchujemy na razie takich szczątkowych informacji z różnych obozów, ale też słyszymy, jakie głosy płyną z naszej reprezentacji. To są właśnie pozytywne informacje. Ostatnio czytałem wypowiedź pana trenera, który mówi, że Kamil Stoch w świetnej formie. Czy pan potwierdza te informacje?
Tak, tak. Ja nie, nie, nie tylko Kamil Stoch, Dawid Kubacki i Piotr Żyła, to jest nasza podstawowa trójka, to, to jest trzech liderów tego zespołu już w tej chwili bardzo szerokiego. trzynastu zawodników prowadzimy w kadrze narodowej. Są dobrze przygotowani, ale i Klemens Murańka i pozostali zawodnicy, tam są zwłaszcza ci młodzi, Tomek Pilch, Paweł Wąsek, Andrzej Stękała, Stefan Hula wraca do dobrej dyspozycji, Piotr, Kuba Wolny wraca do dobrej dyspozycji. Mamy debiutanta Jarka Krzaka, całkiem młodego zawodnika, Olek Zniszczoł. To jest, to jest cała ta nasza dwunastka, którą wystawimy w konkursie indywidualnym. Natomiast dziś, jutro już odbędzie się konkurs drużynowy i będzie to bardzo silna drużyna z naszej strony.
To wiemy to też z mediów, że właśnie odeszliście od kadry B, że już jest tylko kadra A, ale bardziej rozszerzona. To mamy właśnie. A czy jakieś inne jeszcze zmiany, wracając do Pucharu Świata, nastąpiły przed tym sezonem?
Już wiemy, że niektóre zawody Pucharu Kontynentalnego są też odwołane, więc no, i to jest trochę skomplikowana sytuacja. Cały rok zawodnicy trenują, rzeczywiście podporządkują wszystko temu procesowi szkoleniowemu, no i chcą rywalizować. No tu już to jest niezależne od nas. My skupiliśmy się na tym, żeby w Wiśle tą doprowadzić do, do tego, żeby te zawody się odbyły. Mamy właśnie w tym momencie szczęście z pogodą, skocznia jest przygotowana, już ze skoczni no, otrzymałem informację, że po wczorajszym deszczu właściwie nic tam się nie stało, nic nie ubyło śniegu, więc a w nocy już, już był mocno ten śnieg został ściągnięty przez taki lekki przymrozek. No i, i, i skocznia jest gotowa. Także no, nie wiemy, co nas czeka, ale wiemy, że jesteśmy do tego sezonu świetnie przygotowani.
Tak jeszcze wspomniałem, wspomniałem o tym, że, że ta cała sytuacja z pandemią może wywrócić do góry nogami czołówkę. Faktycznie, nie, nie wiem, zgadza się pan z tym, a może przeciwnie. Ci, którzy są właśnie tymi starymi wyjadaczami, wiedzą jak, jak, jak trzymać formę właśnie, to utrwali wręcz czołówkę, a nie wywróci ją do góry nogami.
Jeżeli w aspekcie sportowym na to popatrzymy, to na pewno, na pewno tak będzie. To dzisiaj i jutro będziemy mieli i pojutrze będziemy mieli przegląd sytuacji, jak są wszyscy przygotowani do sezonu. Natomiast są właśnie te aspekty, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć w związku z pandemią. To, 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 to jest zupełna niewiadoma w tej chwili, jak to dalej będzie i, no i tu się spodziewam jakichś, jakichś zaburzeń.
Czy wiemy, że ten Puchar Świata odbędzie się bez kibiców? Czy jest szansa, że na kolejne zawody mają szansę być, że kibice w jakiejś tam części mogą wrócić na zawody?
Myślę, że w grudniu już chyba nie, chociaż w Planicy jest pomysł, żeby ewentualnie w samochodach można, można było dopuścić tam kilka, kilkaset samochodów, żeby z samochodu można było oglądać samochod, te skoki. Ale, ale generalnie myślę, że w styczniu może się pojawić taka, taka możliwość, żeby przynajmniej w ograniczonym zakresie, ale kibice na żywo również uczestniczyli w zawodach.
Mhm.
Czyli w Zakopanem możemy się spodziewać, tak?
Można to brać pod uwagę, ale, ale w tym momencie na pewno nie, nie, nie może to być wiążąca informacja.
Mhm. Ale to ciekawy pomysł, bo faktycznie czytałem o tym w internecie. Jest, tak, jest taka szansa.
Jest kino samochodowe.
A pan jak w ogóle to ocenia? Bo to dosyć taka ciekawa propozycja.
Ciekawa, ale nie nowa, bo na przykład konkursy w Stanach Zjednoczonych w niektórych miejscach właśnie się w ten sposób odbywają, że, że ludzie przyjeżdżają samochodami, z samochodów oglądają skoki, czy przywożą jakieś przyczepy, rozkładają sobie tam stoliki, a to takie typowo amerykańskie.
Mhm.
Także nie jest to taki zupełnie nowy pomysł, ale, ale całkiem taki realny do, do, do zrealizowania.
Mhm.
W tych czasach jakby troszeczkę trzeba być elastycznym i się do tego dostosować, tak.
Bardzo, bardzo, bardzo trzeba być.
Tak. Na, to na koniec jeszcze, panie prezesie, no, wszyscy na razie czujemy, że to wielka niewiadoma, jak ten sezon się potoczy. Czego pan osobiście się spodziewa po przede wszystkim naszych zawodnikach na, na inauguracji? Czy liczy pan na mocne otwarcie, czy, yy, czy, czy, czy spokojnie jednak na początek?
No, biorąc pod uwagę to, jak oni są dobrze przygotowani do tego sezonu, to raczej liczę, liczę na mocne otwarcie.
Mhm. Słyszymy, słyszymy Kamila Stocha, który mówi, że co z tego, że zdobyłem wszystko, skoro, skoro ja wciąż kocham wygrywać i kocham stawać, stawać na podium. Też duży, panie trenerze.
Ale wiesz, co było rok temu? No to chyba byliśmy, nie wiem, całe podium żeśmy zajęli, także tutaj tego możemy się spodziewać.
Też zapytam pana, pana prezesa jako, jako też trenera, e, że, że, że piekielnie chyba ciężko utrzymać taki poziom głodu sportowego. Wygrałeś wszystko, ale, ale wciąż jesteś na tyle zmotywowany, żeby chcieć wygrywać kolejne trofea.
No tak, tak, ale to, to jest po każdym sezonie i do następnego sezonu kilka miesięcy jednak trudnej, ciężkiej pracy. Natomiast trzeba być dobrze do tego zmotywowanym. Kamil ma taką atmosferę w domu i jest to w tym momencie jego sposób na życie, parametry i wiara w to, że ten trening jest taki, jest właściwy, że te parametry fizyczne na bardzo wysokim poziomie. Do tego dochodzi teraz doświadczenie zawodnika. No i może być spokojny, jeżeli to nic nie zaniedbał, a nic nie zaniedbał, no to może być spokojny o to, że, że przy tak wyśrubowanym, wysokim poziomie, który już prezentuje od kilku lat, że ten poziom się utrzyma. Mogą być na pewno jakieś wahania po drodze, ale tutaj w Wiśle wygląda to bardzo optymistycznie.
Apoloniusz Tajner, prezes Polskiego Związku Narciarskiego. Panie prezesie, dziękuję pięknie, zacieramy ręce
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego.
i oglądamy dziś, dziś, dziś późnym popołudniem kwalifikacje o osiemnastej, jeśli dobrze pamiętam.
Dziękuję bardzo.
Jutro konkurs drużynowy w Wiśle, pojutrze konkurs indywidualny.
Tak.
Zaczęło się. Karuzela skoków narciarskich zaczyna się, zaczyna się kręcić. Tomku, mamy jeszcze trochę czasu. Obiecałem, że wrócimy do, do tych meczów reprezentacji, bo no właściwie moglibyśmy rozmawiać dzisiaj przez cały program na ten temat.
I byśmy nie skończyli.
Przegrałeś losowanie, więc, więc bronisz dziś Jerzego, Jerzego Brzęczka. Więc może pójdźmy w drugą stronę. Wszyscy atakują go teraz.
Domagają się, może nie wszyscy, duża część jego zwolnienia. Pobrońmy go w takim razie. Co twoim zdaniem podczas tych jego dwudziestu kilku meczów udało się? Jakie były, jakie są pozytywy tej kadencji Jerzego Brzęczka?
To na, na pewno ten ostatni okres, mam na myśli tutaj od września, że doszli młodzi zawodnicy, że tutaj Moder, Jóźwiak i w ostatnim czasie do yy, Płacheta, tak, który już miał być jedną nogą w młodzieżówce po pierwszym spotkaniu yy, z Ukrainą, a wrócił, wrócił do, wrócił właśnie i został, tak? I to jest, i to jest, i to jest jakby tutaj Bochniewicz, Walukiewicz, tak? Że tutaj gdzieś sprawdza i na pewno też by chciał wygrywać w takich spotkaniach z tymi mocnymi, z Włochami czy z Holendrami, żeby ta gra reprezentacji też yy, gdzieś te takie małe rzeczy, że też były budujące, yy, to na pewno też by chciał, ale nie da się tak. Yy, patrząc na to, jakie skrzydła mamy, że jest i Szymański, który rok temu wskoczył, tak, ale zderzył, zderzył się z Włochami, tak samo i Jóźwiak się zderzyli z Włochami, że później zostali zmienieni, że te skrzydła muszą dojrzewać, tak, i, i cały czas musi, jak to się mówi, poszukiwać i tego środka, co był, co tutaj żeśmy z Kubą Rzeźniczakiem rozmawiali, że no, musi być w bardzo dobrej formie fizycznej Krychowiak, bo on na tym bazuje. Do niego jest Klich, yy, też dostał swoją szansę Linetty, mamy Zielińskiego i, i w tym, w tym obszarze na pewno będziemy się cały czas poruszać i tutaj może i też po, po ciężkiej kontuzji wrócił Bielik i to też gdzieś jest ewentualnie, gdzie możliwe do zagospodarowania zawodnik, ale wszyscy, ja zawsze będę podkreślał, klub, poprzez klub budujesz formę. Jeżeli tam zbudujesz taką formę i dasz y, trenerowi Brzęczkowi orzech do zgryzienia, na kogo ma postawić, to tak tak będzie, że w jednym meczu da jako młodość, czy Płacheta, czy Jóźwiak, mhm. czy Szymański swoją grą dadzą sygnał, ale może być takie, że za trzy dni ta forma tego młodego zawodnika będzie też dobra, ale też nie da tyle.
Tomek, po, po co, po co my właściwie jedziemy, właściwie z jakim nastawieniem, z jakimi celami my jedziemy na, na to Euro? Ty jesteś spokojny, że tych kilka miesięcy to jest czas, kiedy będziemy mieć reprezentację, która będzie w stanie powalczyć o wyjście z grupy?
Chciałbym, żeby tak jak realnie tak było, ale wiem na przykład po Mistrzostwach Świata jedziesz z takimi celami. Wcześniej, dwa lata wcześniej na Mistrzostwach Europy, no odniosłeś, nikt na to nie liczył, odniosłeś fajny, fajną, fajny wynik odniosłeś, tak? Ale później jedziesz z fajnym nastawieniem, że ta kadra jest bardziej doświadczona.
Mhm.
I, no i się sparzyłeś, bo już od tego pierwszego meczu, który gramy ze Słowacją, Yy, Jedno spotkanie komentowałem Słowaków, yy, później w drugim grali, grali już ten mecz finałowy i też nie zachwycili, ale wyszli, wyszli i są na mistrzostwach. I my się w tym pierwszym spotkaniu i patrzymy, mamy Hiszpanów w drugim meczu i na koniec mamy Szwedów, którzy też są mocni, też są mocni i jak w tym pierwszym spotkaniu yy, nie zdobędziesz punktów, czy to będzie jeden, czy a liczymy na to, że w tej grupie, patrząc na to, kto jak się prezentuje, muszą być trzy, no bo później się zderzy z Hiszpanią.
Muszą zdobyć trzy.
Ja nie patrzę na ostatni wynik, bo kilka miesięcy Niemcy mogą się odbudować, Hiszpanie mogą słabiej wyglądać, czy inaczej to może być, bo już na tą docelową imprezę się tak przygotowujesz, że tu już później każdy moment, jeżeli ty będziesz w jednym momencie słabszy, no to w tym momencie nie masz co dalej szukać.
Mhm.
I tego się obawiam.
Tak, wiesz co, to, wiesz co Tomek, ja, ja, się, ja się łapię na tym, tak próbując, próbując sobie gdzieś tam e, zaszufladkować tę kadrę Jerzego, Jerzego Brzęczka, że e, nigdy nie wiem, e, czego przed meczami tej kadry się spodziewać. E, Nie spodziewałem się, że e, podejdziemy w ten sposób do pierwszego meczu z Holandią, że zamurujemy się jak, jak słabeusz europejski. Nie spodziewałbym się, że po takim blamażu moim zdaniem zagramy całkiem niezły mecz pierwszy z Włochami. Nie spodziewałem się też, że, że po tych doświadczeniach z meczu z Holandią pierwszym znów zagramy w taki sposób w drugim meczu, w drugim meczu z Włochami. Brak mi tutaj stabilizacji, brak mi tutaj jakiejś, jakiegoś, jakiejś myśli przewodniej, brak mi, brak mi pomysłu. Mówiłem ci, yy, rozmawialiśmy o reprezentacji Włoch chociażby. Oni też mają swoje kłopoty, yy, wypadło im kilku piłkarzy, yy, ale u nich różni się tylko to, że zmieniają się wykonawcy. Patrzysz na Włochów i to są ci sami Włosi, którzy grają swoją piłkę, swoją taktykę i to nie ma znaczenia, że kogoś zabraknie, po prostu są zmiennicy.
I wiesz, i wszyscy grają w lidze włoskiej, mocnej lidze włoskiej i praktycznie to gdzieś Mancini, wracając już do Włoch, ma gdzieś pomysł, jak ta reprezentacja ma grać i dobiera po prostu wykonawców pod to, co, jaką wizję ma i to, i to przynosi efekt, tak? Że no, na naszym tle no, my wyglądaliśmy, no, można powiedzieć, jak, jak, jak przedszkole, a tu graliśmy, można powiedzieć, z juniorami dosyć mocnymi i to oberwaliśmy mocno. I tutaj no, czy takie, czy to jest wypadek przy pracy, że my możemy w następnych spotkaniach, wiedząc jak Włosi grają, czego możemy się spodziewać, to my musimy być w topowej formie.
Mhm.
I w tym momencie, jak wystawiamy Jóźwiaka czy Płachetę na takich mocnych, tak? Później, no to też i Modera jeszcze, trzech nowicjuszy, którzy no dopiero wchodzą do tej kadry. To nie mają być, że od nich skład się zaczyna, tylko oni mają naciskać tych innych, ale tu praktycznie od nich też musimy też i wymagać i oni też sobie muszą zdawać sprawę, że oni mogą być za kilka miesięcy pierwszym wyborem trenera Brzęczka.
Wspominałem o tym, że można zadawać pytania na Facebooku T V P Sport. Wspominałem, więc przypominam, że, że tam również trwa transmisja, można nas tam oglądać i są pytania.
Cezary Żelazowski pyta, abyś może ty się ustosunkował, Tomku, mecz z Holandią pokazał chyba również sceptykom, jak ważną rolę spełnia Zieliński.
Tak, i wiemy, że był bez treningu przez kilka tygodni. I to też pokazuje, że ten zawodnik, jak do, dostarczy, dostanie piłkę, to wie, co z nią zrobić i łatwo nie traci. I mamy Lewandowskiego, ja tak będę podkreślał dalej, któremu też dostarczysz piłkę, też potrafi się utrzymać, też potrafi odegrać, wziąć na siebie, zejść niżej i jak w meczu z Holandią uruchomił skrzydła. I to jest nasz atut, tak? Tylko teraz wymagam od Krychowiaka, wymagam od Klicha, wymagam bądź od Linettego środka pomocy, którzy też będą pod grą, którzy też, tak jak Zieliński, potrafią się utrzymać przy piłce. Ale później cała kadra musi tak funkcjonować, że jak ktoś ma piłkę, to na tle Włochów, na tle Holandii, my nie mieliśmy komu jej zagrać później. Czy to jest ważne, poruszanie się tych zawodników, bo jak popatrzymy na Włochów, cały czas mobilni, cały czas miał gdzieś dwóch zawodników do dogrania, czy Holendrów, no tak funkcjonują drużyny, tak naj, taka jest piłka, tego wymaga. My byliśmy statyczni, my byliśmy mało mobilni. Czy ci zawodnicy potrafią ze sobą tak współpracować, żebyśmy się potrafili przy piłce utrzymać, a później łatwiej będzie w tej fazie końcowej.
Mhm. Ale w tym, w tym sporze y, też, też twitterowym jesteś po stronie Team Brzęczek, a nie Brzęczek out, prawda? Y, oczywiście, że tak.
Ale też wymagam od kadry, też wymagam tej jakości, tak?
Tak, no na koniec jeszcze, Tomku, zapytam o, o tę przyszłość reprezentacji, bo, bo też mówimy o tym, czy Jerzy Brzęczek nie tyle, czy zostanie zwolniony, bo, bo wszystko wskazuje, że nie, ale czy, czy powinien w związku z tym.
Obawiacie?
Powiem, powiem ci, powiem ci że, że mnie najbardziej smuci to, czytając komentarze przed meczem z Holandią, że wielu kibiców reprezentacji Polski życzyło reprezentacji Polski porażki w tym meczu tylko po to, żeby był argument do zwolnienia Jerzego Brzęczka. To jest smutna sytuacja, Tomek. To jest, to mnie strasznie niepokoi.
Wiem, ale to my chyba takim jesteśmy też i społeczeństwem, takimi kibicami, którzy po prostu yy, no by chcieli zwalniać, chcieliby, nie wiem, kogoś innego. A to nie jest takie proste, jak się yy, przez całą karierę grałeś w piłkę, to ja wiem, że nie jest proste zbudowanie czegoś na szybko, na już. I kadra też wymaga, ale też musimy wymagać i od zawodników, i od trenera Brzęczka, żeby dobierał personalnie, żeby nie przyzwyczaił się do danego zawodnika, jak nie gra, czy jest w słabszej formie, żeby go wystawiał, bo to jest jednoznaczne. Jeżeli słabiej dysponujesz, szukasz czegoś innego, szukasz innych rozwiązań i na pewno też trener Brzęczek nie powinien się przywiązywać do, do nazwisk, którzy mieli pewne miejsce w, w składzie, albo on ich widzi i nie będzie poszukiwał, nie będzie szukał, bo to mu w tym momencie. A trudny okres jest przed reprezentacją. Spojrzymy na, jak to się mówi, już eliminację w przyszłym roku, na początku. I możemy taki scenariusz przy, przybrać, że te eliminacje nie będą udane.
W jakimś stopniu. I też możemy różnych reakcji się spodziewać i też na pewno trener Brzęczek musi sobie zdawać. I teraz, czy coś zmieniamy przed Mistrzostwami Europy, czy, bo wiemy, że też chcemy grać w Mistrzostwach Świata.
Tak, po, powoli będziemy, Tomek, kończyć. Czy ja dostaję dobre informacje, że, że, że wy, czytaj Drukarz Warszawa, jutro gra Puchar Polski?
Gramy Puchar Polski, to jest półfinał w szczeblu okręgowym.
Proszę bardzo, opowiadaj.
Gramy z Sulejówkiem, drużyną z, z naszej grupy, która, która zajęła drugi.
Mocny rywal.
Tak, przegraliśmy u siebie i jest fajnie, składa się, żeby zagrać właśnie ten mecz półfinałowy i się zrewanżować. Druga para jest gra Dolcan Ząbki, gra z Mszczonowem i później przystępujemy już, jeżeli wygramy to spotkanie, bo to jest jedno, na wiosnę do już do trzeciej ligi, także fajnie byłby ukoronować tę całą rundę jesienną wygraną, ale czeka nas ciężki bój i zdaję sobie z tego sprawę.
Bo runda jesienna y, całkiem niezła, umówmy się, w wykonaniu Drukarza.
Jeżeli popatrzymy na to, na, na zmiany, które, które mieliśmy w drużynie i zawodnicy, którzy w poprzednim sezonie, ciężkim sezonie tym pandemicznym, mniej grali albo mniej stanowili o drużynie, a teraz musieli jakby w tym sezonie być tym czołowym zawodnikami, to na pewno cieszy to, ale jutro też fajne spotkanie nas czeka.
Trzymamy kciuki. Tomasz Sokołowski, trener Drukarza Warszawa.
Dziękuję i zapraszam, aczkolwiek bez kibiców, ale można śledzić i trzymać kciuki.
Zapraszamy do śledzenia i trzymamy kciuki. Dzięki wielkie, Tomku, za dziś. Arkadiusz Błaszczyk, to wszystko w magazynie sportowym w Radiu Dla Ciebie.
Dobrego dnia życzę.
Słyszymy się za tydzień o stałej porze. Dobrego weekendu.
Sponsorem audycji jest P K N Orlen.